Cześć, dzień dobry, witamy Was y, razem z Rafałem Bokunem. Cześć Rafał.
Cześć, witaj Piotrze, witaj.
Czyli dziś jesteśmy w firmie TOGO. Rafał, co przygotowałeś?
E, przygotowałem e, noże Outdoor Edge'a. E, chciałem właściwie poopowiadać o, o e, nożach, które mają wymienne klingi, tak?
Okej, poczekajmy, poczekaj, poczekaj, bo już widzę, że chcesz pokazywać.
Aha, dobra.
Outdoor Edge to jest ta marka, której ja używam, które noże, które wożę zawsze w samochodzie. To jest ten taki duży zestaw, który otwieram, tam mam rozpórkę. To są te zestawy, które też oglądaliście zawsze na targach, więc nie jest to nowa marka w Vademecum, jest to tak jakby kontynuacja marki. Są nowe noże z wymiennymi klingami, których jeszcze nie testowaliśmy, więc zanim je przetestujemy, to Rafał o nich opowie. Rafał, zaczynaj.
E, dobrze, więc tak, to są noże e, marki Outdoor Edge, e, marki wywodzącej się ze Stanów Zjednoczonych, e, wymyślonych e, przez myśliwych, dla myśliwych. Tu jest taki akurat biorę pierwszy podstawowy model z, z wymiennymi klingami, tak?
Aha. No właśnie.
Chodzi o to, że jak jesteś na polowaniu, jesteś w lesie, potrzebujesz ostrego noża, yy, sprawiasz na przykład dzika i w którymś momencie stwierdzasz, kurczę, no nóż temp, temp, nie idzie, nie idzie.
Tak. Nóż, coś nie idzie, coś nie idzie, robota nie idzie.
No i standardowo, no albo, a nie masz ostrzałki i, no i wtedy pracujesz dalej jakby z tym nożem tępym, no i coraz gorzej się kroi.
Nie mam ostrzałki.
I w tym,
No coraz gorsza robota, nie idzie, człowiek się denerwuje, jeszcze jak pada deszcz, to z kapelusza leci, człowiek się jeszcze bardziej denerwuje, a w tym momencie co robimy?
no właśnie, w tym momencie wyciąga się bardzo prostym, takim szybkim ruchem ee, klingę.
Klingę.
O, czyli generalnie tu mamy taki przycisk. Naciskamy, wyciągamy klingę, bierzemy drugą, którą mamy w zestawie, e, zakładamy.
Naciskamy. Ok. Czy tą, <clears throat> czy tą starą klingę wyrzucamy?
W zasadzie nie trzeba. One są zrobione ze stali czterysta dwadzieścia, bardzo dobrej. Generalnie w zupełności wystarczają, wystarcza to do użytkowania.
Czyli można ją ostrzyć.
Co ciekawe, mają bardzo fajny stosunek ostrości właściwie do ostrzenia, czyli dość szybko się ostrzy i nawet dość wolno się tępi.
Mhm. Super.
Generalnie jest tępy, bierzemy, odkładamy lub wyrzucamy.
Zakład lub wyrzucamy.
Jak ktoś nie ma ochoty, ochoty sobie ostrzyć, to sobie po prostu...
Jak, jak, jak ktoś ma e, e, takie modne słowo, jak ktoś jest bardzo dolarsowy i ma e, gruby portfel, może te klingi wyrzucać, oczywiście nie w lesie, tylko e, do jakiegoś kontenera takiego, gdzie też, żeby ktoś się tym nie pociął.
No tak, ale... Tak, wyciągamy sobie drugą klingę, którą mamy w zestawie. Generalnie do każdego noża są standardowo albo trzy, albo sześć kling.
O.
I po prostu wyciągamy, zakładamy nową i działamy dalej. Co ciekawe, to są akurat modele składane, czyli tak naprawdę tutaj jest model, który ma w zestawie futerał i nóż trzymamy w futerale.
Mhm. Tak.
Ewentualnie możemy kupić sobie taki prostszy z klipsem. Niektórzy są nowocześniejsi i po prostu zakładają sobie taki nóż do, do spodni, w sensie do kieszeni, z kieszeni wyciągają, ale
Mhm. No tak, no ja też noszę nóż, ja też noszę nóż w kieszeni, co prawda nie taki, bo noszę e, inną markę, ale o tej marce to <clears throat> później.
Później. Ale są też y, ludzie, którzy nie uwzględniają noży składanych ze względu na to, że po prostu się babrają y, od farby, tak, trzeba dbać o niego bardziej i wolą, są tradycjonalistami, wolą nóż tak zwany fixed, czyli z głownią stałą.
Mhm.
I mamy to samo też w głowni stałej, więc generalnie model się nazywa Razor Max.
Też wyciągamy klingę.
Klinga tutaj jest akurat większa, typowo do oddzielania od kości.
Czy, czy te klingi, ale one pasują do siebie?
Tak, to jest ten sam patent.
Jakbyśmy założyli tutaj krótszą?
Pasują do siebie jak najbardziej. Tak, zobacz.
Spróbuj.
Zakładamy tutaj krótszą i robi nam się drop point typowy z krótką czat.
Czad.
To...
Czyli możemy kupić klingi długie i klingi krótkie.
I dokładnie, dokładnie tak. I tutaj mamy jeszcze taką opcję, że możemy też założyć tą klingę.
Raz, dwa, trzy, zamawiam.
<laughs> Tą klingę możemy założyć też do noża składanego.
<laughs> Mhm. Co prawda go nie złożymy już.
Oczywiście złożymy, ale wystaje nam w taki sposób.
Jest to niebezpieczne.
Jest niebezpieczny, ale można użyć.
Można.
Potrzebujesz na przykład właśnie, żeby oddzielić gdzieś tam przy kości, albo na przykład nawet na rybach, tak?
Tak, gdzieś tam pod... Jasne. Mhm.
Bo to jest, bo to jest taki ala fileciak, nie?
Na rybach. To jest taki do filetowania. Mhm.
E, także jedno do drugiego pasuje, to jest system ten sam.
Bardzo fajne.
Jest też opcja z, e, zamówienia sobie ostrzy hakowych do rozpruwania. Czyli zakładasz taki
A, okej. Rozumiem. Czyli y, mamy w tym momencie, tak jak mamy w zestawie, że y, delikatnie nacinam dzika, podciągam i nie muszę ciąć, tylko ciągnąć.
i przeciągasz.
W porządku.
Dokładnie.
I są wtedy, w zestawie są cztery, y, cztery ostrza.
Tutaj w tym zestawie są cztery, dokładnie.
Mhm.
To jest z tym, że e, tu też producent poszedł do przodu, e, prowadził, jakby to powiedzieć, e, krótsze głownie, tak? W zależności od e, rynku, w zależności od miejsca polowania. E, standardowo mamy klingi trzy i pół calowe, czyli to jest tam osiem i pół centymetra.
Mhm.
E, teraz się pojawiły ostatnio trzy calowe.
Hakowe są trzycalowe. Mhm.
One też pasują jak najbardziej do tych, tylko po prostu wtedy ten nóż jest krótszy i ma też krótszą głownię. Tutaj akurat jest założona typowo taka do, do pracy.
Jasne.
Do pracy właśnie z, z króciutkim, zobacz, jak, jakby się świetnie nadawał, jakby się świetnie...
Mhm. Tak, znaczy to jest, znaczy to jest idealna dla mnie ostrze, idealne do skurowania.
Właśnie, to, ale tak samo do...
Mhm.
E, wy to robicie, e, to się jakoś nazywa tam, e, wiesz, co mam na myśli.
<laughs> Słuchajcie, on teraz myśli. Wy to robicie, ja wam powiem tylko tyle. Z tak krótkim ostrzem wy to robicie i wiecie, do czego to będzie słu- do czego to będzie służyło.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dla mnie idealny nóż do skurowania, ewentualnie taki, że wezmę go na palec i jak trzeba dzika obrobić w środku, żeby wyciągnąć patrochy wnętrzności, to po prostu wkładam rękę i obcinam, więc włożę z ręką bezpiecznie.
Dokładnie. Dokładnie. I, i tak i generalnie z, e, mając do czynienia już z wieloma różnymi myśliwymi, którzy mają różne e, swoje jakby fanaberie, przychodzą tacy, którzy chcą mieć długie ostrze, ale, dru- ale powiedzą, że y, drudzy powiedzą, że te ostrze jest za długie i chcą mieć krótkie.
Jasne. Mhm. Jasne.
Także generalnie
Krótko. No ale to tak jak w życiu, Rafał, są, są dwa zdania. Czasami są osoby, które lubią Długie i krótkie ostrza, to każdy z nas, słuchajcie, ma inne ostrza, każdy z nas pracuje innymi ostrzami, każdy lubi inne ostrza, więc jak, jak najbardziej tak.
<laughs> tak. Zgadzam się.
Co?
Chciałem jeszcze dodać, że kupując nóż w zestawie z ostrzami, ostrza są e, zalakowane po to, żeby było wiadomo, że one nie zostały wcześniej używane, bo wiadomo, że pracuje się przy żywności, więc to też ma znaczenie.
No? No? Tak.
E, w zestawie z niektórymi, na przykład z modelem ten Razor Max, jest też pudełko do przechowywania.
Mhm.
E, można sobie nabyć ostrza, e, na przykład te hakowe też mają w zestawie e, pudełko do przechowywania, co jest dosyć fajne, bo po prostu go wyciągamy, wkładamy do pudełka, pudełko sobie chowamy, czy to do, do pochewki, która ma takie miejsce, czy to po prostu nawet gdzieś do kieszeni i potem po prostu wyciągamy te ostrza, zakładamy, ostrzymy je w domu.
Mhm. Pudełko. Fajne. No.
E, z tego co wiem, e, co klienci już mi przekazywali, że spokojnie można dwa dziki na takim jednym ostrzeniu sprawić, więc, więc no, je, mój, moim zdaniem bardzo fajny nóż, bardzo przydatny e, dla leniwych również, którzy nie chcą ostrzyć.
Pięknie. Okej. Rafał, e, Rafał, mniej więcej jak cenowo to wygląda? Plus minus.
To są półki średnio, średnio od stu paru dziesięciu złotych do takiego większego zestawu to około trzystu, trzystu paru dziesięciu złotych.
Okej. Dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie, żebyśmy przetestowali dla Was ten zestaw, piszcie w komentarzach. Jeżeli tych komentarzy będzie naprawdę sporo, bierzemy go na warsztat i testujemy go w Vademecum Myśliwego. I słuchajcie, e, i mamy dla Was bardzo ważną e, informację. Na wszystko Outdoor Edge'a, co kupicie w Togo, od dnia dzisiejszego przez najbliższe czternaście dni macie dwadzieścia procent rabatu z kodem Vademecum Myśliwego. Więc jeżeli tylko chcecie, kupujcie. A ja powiem Wam tylko tyle. E, to też nie jest tak, że Wy na tym zyskujecie, ale też my. E, bo dzięki temu, że Wy kupujecie te produkty w Togo, to część tego rabatu Togo oddaje nam, dzięki czemu właśnie możemy jechać, kręcić odcinki, możemy kupić paliwo, e, możemy funkcjonować jako program. Nie ukrywamy tego, żyjemy z tego, e, dzięki firmie Togo też właśnie kręcimy i realizujemy takie odcinki. Czyli od dziś dwadzieścia procent specjalnie dla wszystkich widzów Vademecum Myśliwego. E, a jeżeli Wam się spodobały te e, noże i chcecie test, piszcie poniżej, przetestujemy je dla Was. Daszbur, cześć, do zobaczenia.